Zadanie 29. No, jako wiązka zadań, tak? 29.1 pierwsze zadanie, 29.2, no i koniec. Czyli dwa zadania, niezależne od siebie, tą główną wspólną treścią. 29. Każda krawędź graniastosłupa prawidłowego sześciokątnego ma długość równą 6. 29.1. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa jest równe. No i mamy wskazać właściwą, bardzo podobne do siebie odpowiedzi. 216 z przodu tutaj łączy każdą z nich. Pierwiastek z 3 też się powtarza, tylko liczba przy pierwiastku się zmienia. No dobra, rozpoznajemy bryłę, tak? Graniastosłup prawidłowy sześciokątny, czyli co my o takiej bryle wiemy? Że w podstawie jest sześciokąt foremny. Szybciutko sobie narysujmy. No, jak to się rysowało w szkole, troszeczkę trudniejsze, no ale spróbujmy jakoś. Tutaj tak po skosie, tutaj tak. I teraz ten odcinek przejdzie w to miejsce. Ten krótki pójdzie tak. No właśnie. I tutaj wypuszczamy wysokości na 5 kratek. Chyba nam wystarczy. No może trochę wyżej, na 6. 2, 4, 6. 2, 4, 6. 2, 4, 6, tak. O właśnie. I tutaj 2, 4, 6. Dobra, trochę krzywa ta ostatnia, no ale niech już tak będzie. Mamy narysowany graniastosłup prawidłowy sześciokątny. W podstawie jest sześciokąt foremny, czyli każda krawędź ma A, a wysokość bryły H. U góry jest oczywiście identyczna sytuacja. Każda krawędź podstawy górnej też ma długość A. No i co my wiemy o tym graniastosłupie prawidłowym sześciokątnym? Każda krawędź, tak? Czyli nie wyszczególniono tej krawędź boczna albo krawędź podstawy, każda krawędź, czyli ta ma długość równą 6. Czyli wiemy tutaj stąd, że na pewno krawędź podstawy ma długość 6 i jednocześnie wysokość bryły jest równa 6. Tak? Tutaj może w dwóch miejscach zapiszemy, a tutaj też jako wysokość. Dobra. Pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa jest równe. No właśnie, co się składa na pole powierzchni całkowitej takiej bryły? Tak? Czyli jakbyśmy chcieli oklejać jakimś papierem takie pudełko w kształcie graniastosłupa prawidłowego sześciokątnego. No to muszę wziąć dwie podstawy na pewno. Papier na oklejenie podstawy dolnej, identyczną ilość papieru na podstawę górną, no i na te ścianki, tak? Czyli wzór na pole powierzchni całkowitej to będzie co dwa razy pole podstawy, bo wieczko i denko jest do oklejenia w tym pudełku, no plus pole boczne.
No właśnie, rozszyfrujmy. Pole podstawy, czyli pole sześciokąta foremnego. Tak? Pole sześciokąta foremnego. No i tutaj troszeczkę jest problem, bo tak nie do końca znamy wzór na pole sześciokąta foremnego. No ale jakbyśmy tą podstawę, ten sześciokąt foremny sobie tutaj wyciągnęli na zewnątrz. Załóżmy, że to jest sześciokąt foremny, już się szczegółów nie czepiamy. Tak. No to pole tego sześciokąta foremnego można byłoby wyrazić jako sumę pól sześciu trójkątów równobocznych, tak? Które tutaj gdzieś powstają. Taka kanciasta pizza się tutaj utworzyła. Każda krawędź A i tutaj też mamy A. No właśnie, czyli pole sześciokąta foremnego to jest 6 razy pole trójkąta równobocznego właśnie o boku długości A. Tutaj mamy 6 identycznych trójkątów równobocznych. No to tutaj wrócimy. Pole sześciokąta foremnego to jest 6 razy pole trójkąta, ale równobocznego. A wzór na pole trójkąta równobocznego już jest nam znany, tak? Albo do odszukania w tablicach, jeżeli ktoś dokładnie pamięta. O tak. No to doliczamy to pole podstawy. 6 razy 6 do kwadratu, pierwiastek z 3 przez 4. Tak, potęgowanie ma pierwszeństwo, czyli 6 razy 36 pierwiastków z 3 przez 4. Myślę, że tutaj warto skrócić te liczby, czyli będzie 6 razy 9 pierwiastków z 3, czyli mamy 54 pierwiastki z 3. Taka liczba wyraża pole podstawy tej bryły. Dobra, to jeszcze pole boczne jest nam potrzebne. Co się składa na pole boczne? Czyli jakbyśmy chcieli oklejać to pudełko dookoła. No, tak naprawdę mamy 6 ścian tutaj bocznych, które są jakimi figurami. No, każda z nich jest prostokątem o wymiarach A na H, ale jeżeli uwzględnimy też informację, że każda krawędź ma długość 6, to tak naprawdę każda ściana tego pudełka jest kwadratem o boku długości 6. A my mamy 6 takich kwadratów, czyli pole powierzchni bocznej to jest 6 razy pole jednej ściany, czyli 6 razy pole kwadratu o boku długości A, czyli 6 razy 6 do kwadratu. Tu znowu potęgowanie ma pierwszeństwo 216. No i uwzględniamy nasze wyniki, tak? Pole boczne, pole podstawy tutaj, w tym wzorze. No to wrócimy może do góry, tak nietypowo, 2 razy pole podstawy, czyli 2 razy 54 pierwiastki z 3, dodać pole boczne 216. Czyli otrzymamy 108 pierwiastków z 3 plus 216. Taka liczba wyraża pole powierzchni całkowitej graniastosłupa. No i szukamy właściwej odpowiedzi. Poprawną odpowiedzią tutaj będzie odpowiedź D.
No właśnie, troszeczkę roboty było, ale szybki rysunek, wyobrażenie sobie tego graniastosłupa jako pudełko, oklejanie, bo chodzi o pole powierzchni całkowitej. Sprawa załatwiona. Punkt zdobyty. Dobra, i drugie zadanie, związki. Oblicz kosinus kąta nachylenia dłuższej przekątnej tego graniastosłupa do płaszczyzny podstawy. Zapisz obliczenie. No właśnie. Jak będzie przebiegała ta dłuższa przekątna, dłuższej przekątnej? No, w takim graniastosłupie są dwie przekątne, tak, które można rozróżnić. Jedna, załóżmy, że uczepię się tego wierzchołka. W tym położeniu chyba będzie najlepiej. Jedna przekątna tutaj, tak, łącząca ten wierzchołek z tym, a druga, ta dłuższa, jest tutaj. Tak, więcej sznurka byśmy potrzebowali, żeby połączyć te dwa punkty niż te dwa punkty. No właśnie, tą dłuższą może oznaczmy D1. No i wczytujemy się w treść. Jakiś kosinus, czyli jakiś kąt na pewno. Oblicz kosinus kąta nachylenia dłuższej przekątnej, czyli tej niebieskiej D1, do płaszczyzny podstawy. No właśnie, czyli gdzie jest to drugie ramię kąta? Do podłogi, bo w podstawie jest tutaj sześciokąt, czyli do tej podłogi chcemy tutaj znaleźć kąt, tak? Można sobie wyobrazić, że to D1, czyli ta dłuższa przekątna, jest takim sznurkiem. Tutaj go u góry odczepiamy i on spadnie na podłogę. No gdzie spadnie na podłogę, czyli na tą płaszczyznę? Tutaj spadnie, w to miejsce. Tak. Końcówka tego sznurka, grawitacja przyciągnie w to miejsce. I tutaj ten sznurek się położy na podłodze. Czyli w tym zadaniu chodzi o to, żeby znaleźć kosinus tego kąta. I jest to kąt nachylenia dłuższej przekątnej graniastosłupa do płaszczyzny podstawy. Dobra, no co to za trójkąt? Teraz dobrze byłoby, żeby to jest trójkąt prostokątny. I tak rzeczywiście jest. Jeżeli skoncentrujemy myśli teraz wyłącznie na tym trójkącie prostokątnym. Tak, mamy ustalić kosinusa. No dobra, kosinus. Wyciągnę ten trójkąt na zewnątrz, żeby mi łatwiej było operować tutaj. Tak. Tutaj to alfa, tutaj to D1. No, trójkąt prosty, tu jest ta wysokość bryły 6. No właśnie, jak działa kosinus kąta w trójkącie prostokątnym? Jest to przyprostokątna leżąca w ramieniu do długości przeciwprostokątnej. Czyli żeby wyznaczyć kosinusa, ja muszę podzielić długość tego odcinka przez długość tego odcinka. Tak działa kosinus kąta ostrego alfa. I naszym celem jest wyznaczenie najpierw długości tego odcinka, no i też tego, żeby policzyć kosinusa ostatecznie. Tak? No właśnie, a czym będzie ten odcinek Na rysunku bryły. No to jest oczywiście ta przekątna podstawy. Gdzie ona jest w tym sześciokącie foremnym, tak? No jak wrócimy do naszego poglądowego rysunku, jak ona przebiega? Startuje z tego miejsca. Mamy obejść w lewo raz, dwa i w trzecim wierzchołku skończyć. Raz, dwa, w trzecim wierzchołku skończyć tutaj. I to będzie ten odcinek. No i tu już ładnie widać, że ten czerwony odcinek, ta przekątna sześciokąta foremnego jest jednocześnie, ma długość równą 2 razy a. Tak? Tutaj możemy sobie jeszcze inną przekątną narysować. Czyli tutaj jest jedno a, za chwilę też jest a, czyli łącznie mamy 2a. No skoro 2 razy a, no to 2 razy 6, czyli 12. Taką długość ma ta czerwona przekątna podstawy graniastosłupa. Czyli tutaj jest 12. Okay. Dobrze. No i do kosinusa już mam jedną wielkość, 12. Teraz chciałbym mieć duże d1 policzone, tak? No to z Pitagorasa będzie najlepiej. D1 do kwadratu to będzie 6 do kwadratu plus 12 do kwadratu. Czyli d1 do kwadratu równa się 36 plus 144. D1 do kwadratu równa się 180. No już to ci się gdzieś wyskakiwało w jakimś zadaniu. Czyli d1 pierwiastek ze 180 zbijamy na 36 razy 5, czyli 6 pierwiastków z 5. Taka jest długość dłuższej przekątnej graniastosłupa. No i kosinus mówi co? Przyprostokątna w ramieniu do przeciwprostokątnej. Czyli jak policzymy poprawną wartość, kosinus alfa to jest 12 do 6 pierwiastków z 5. Tutaj razy pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5, aby pozbyć się niewymierności z mianownika ułamka, czyli 12 pierwiastków z 5 przez 6 razy 5. No tutaj szóstka ładnie z dwunastką się uprości. Czyli ostatecznie kosinus kąta nachylenia dłuższej przekątnej graniastosłupa do płaszczyzny podstawy ma wartość 2 pierwiastki z 5 przez 5. Dobra, zadanie za jeden punkt, no ale ta wyobraźnia tutaj musiała być uruchomiona. Troszkę ciężko było tak rozwiązać bez rysunku, no ale udało się. Zrobione.